Co wam się przydarzyło?
Dużo wrażeń.
<laughs> Lubię pływać, złapałem się za kajak i zaczął nabierać wody. I teraz się pan tego kolegi zapyta.
I co, dało się wywrócić taki kajak?
No i kamizelka mi wyskoczyła.
Jak ci wyskoczyła kamizelka?
No normalnie, z górą.
I zostałeś bez kamizelki? I co robiłeś wtedy?
No i kajaka się trzymałem.
I co się stało? Ktoś przypłynął wam na pomoc?
Tak. Dwoje panowie.
I co dalej?
No i potem dopłynęliśmy do brzegu, nie? Wsiedliśmy.
Będzie to w
Fajnie było?
Tak.
telewizji?
Będzie.
O! Będzie w telewizji!
Możecie pozdrowić mamę.
Pozdrawiam mamę i tatę
Pozdrawiamy! Pozdrawiam mamę i tatę!
i całą Polskę. I dalej mnie już nie ma, jestem za mokry, suszę się.